Dzień dobry Państwu. Bartłomiej Radziejewski z Nowej Konfederacji się kłania. Zapraszam serdecz-, serdecznie do Chłodnym Okiem, mojej rubryki autorskiej. Do niedawna była ona całkowicie pisana, teraz jest hybrydowa, naprzemiennie pisana i mówiona, nagrywana. Dzisiaj pora na tę właśnie wersję, wersję wideo. I chciałem dzisiaj z Państwem porozmawiać, czy Państwu powiedzieć, może raczej o, czekając na Państwa komentarze potem oczywiście, o tym, co jest ostatnio na językach od kilku już lat, a ostatnio w ostatnich tygodniach, miesiącach jeszcze bardziej, czyli ryzyku trzeciej wojny światowej i frontalnego zderzenia Ameryki z Chinami. W szczególności wizyta Nancy Pelosi na Tajwanie obudziła na nowo tego rodzaju tezy, tego rodzaju przekonania, ale znamy je od dłuższego czasu, prawda? Chcę obniżyć napięcie najpierw i powiedzieć, że to raczej klimat niedawnych obrad w Los Angeles nad strefą wolnego handlu z udziałem Ameryki i szeregu krajów azjatyckich, a z pominięciem Chin, oddaje moim zdaniem specyfikę tej rywalizacji o wiele bardziej niż jakieś spektakularne zderzenia i frontalne konfrontacje, ale też ryzyka wymknięcia się spraw spod kontroli całkowicie nie można wykluczyć. A więc na początku obniżyłbym napięcie, podając szereg moim zdaniem fundamentalnych powodów, dla których taka frontalna konfrontacja, która oczywiście dobrze brzmi jako opowieść, jest mało prawdopodobna, bardzo mało prawdopodobna, ale następnie pochylić się jednak nad tym, co jeśli, co jeśli jednak się może stać. A więc przechodząc do sedna. Ja widzę siedem takich wielkich powodów, które pewnie już w różnych moich wypowiedziach Państwo, niektórzy z Państwa mieli okazję się zetknąć, ale wydaje mi się, że warto je zebrać, uzupełnić, usystematyzować, dla których ta konfrontacja amerykańsko-chińska ma małe bardzo szanse na przekształcenie się w wojnę gorącą. No i to jest po pierwsze broń nuklearna. Jest to czynnik, który nie zachodzi w takim samym stopniu, czy nie działa w taki sam sposób jak w dobie zimnej wojny amerykańsko-sowieckiej, gdzie mówiono o wzajemnie gwarantowanym zniszczeniu, prawda? Tutaj nie ma takiego potencjału, a dokładniej Chiny nie mają takiego potencjału, żeby obrócić Amerykę w tak zwane dymiące zgliszcza, jak to się mówiło w czasach drugiej połowy dwudziestego wieku. Niemniej jednak ten czynnik wciąż zachodzi i działa tutaj w moim przekonaniu i działa w sposób zupełnie zasadniczy. Chiny mogą nie mieć zdolności do obrócenia Ameryki w dymiące zgliszcza, ale mają zdolność przetrwania pierwszego ataku i kontrataku nuklearnego. A to już wystarcza. W tego ramach no, jest to nie do końca jasne, jaka może być skala, ale wielu, niektórzy szacują, że że to może być na przykład zniszczenie centrów kilkunastu amerykańskich miast. To wystarczy do tego, żeby być fundamentalnym odstraszaczem przed jakąś niekontrolowaną eskalacją, prawda? Jeżeli przeciwnik może nam przysporzyć setek tysięcy, milionów ofiar cywilnych, to będziemy bardzo uważać, żeby to się nie stało. W drugą stronę rzecz jest oczywista. Ameryka w szeregu ataków nuklearnych mogłaby kompletnie zdewastować Chiny. A więc broń nuklearna pozostaje fundamentalnym czynnikiem, tak jak za zimnej wojny amerykańsko-sowieckiej. Tak tutaj niedokładnie w ten sam sposób, ale wciąż w fundamentalny sposób zniechęca supermocarstwa do frontalnej konfrontacji. Dalej to jest również rachunek sił konwencjonalnych. Wydaje się, że mamy specyficzną sytuację, taką, w której z jednej strony Ameryka wydaje się wciąż dysponować dużą przewagą ogniową w hipotetycznej wojnie mniejszej skali, ale jednocześnie no, absolutnie nie ma zdolności do tego, żeby dokonać inwazji i podboju kontynentalnych Chin. To jest, nikt tego właściwie nie analizuje, prawda? To jest w ogóle poza konkursem. Ale przy swojej przewadze ogniowej w hipotetycznej, znacznie mniejszej wojnie powietrzno-morskiej, no jednak napotyka szereg zupełnie fundamentalnych problemów. To jest, są bardzo dalekie linie komunikacyjne, tyrania dystansu, prawda? To jest wielki problem z desantami morskimi, gdyby miało do nich dochodzić, na przykład na sztuczne wyspy na Morzu Południowochińskim czy na inne tego rodzaju cele. Ale też na ogromną chińską flotę, która jest już flota wojenna liczniejsza od paru lat od amerykańskiej i proporcja zmienia się coraz bardziej na niekorzyść Stanów Zjednoczonych. Chiny dysponują też największą na świecie flotą rybacką i handlową, które w razie potrzeby mogą być zmilitar- zmilitaryzowane przynajmniej częściowo. A więc niezwykle trudny przeciwnik, który rokuje trudną, niezwykle krwawą wojnę o dość niepewnym wyniku. Tymczasem wydaje się, że główny sens, jaki miał, jaki mogłaby mieć gorąca wojna z punktu widzenia Ameryki, to jest szybkie i miażdżące zwycięstwo, swoisty knockout w pierwszych rundach, prawda, a nie długa męczarnia budząca nieprzebrane rezerwy mobilizacyjne ogromnego chińskiego społeczeństwa, ogromnego chińskiego terytorium. No i tutaj też można zacytować samych amerykańskich analityków, którzy od kilku lat podnoszą, że Ameryka nie jest gotowa do takiej wojny. To nie przede wszystkim Chińczycy, to przede wszystkim Amerykanie używają takich argumentów, że flota amerykańska jest zbyt mało liczna, że jest zbyt mało zmodernizowana, że zasoby są zbyt rozproszone, że jeszcze długa droga przed Ameryką, żeby osiągnąć zdolność rozstrzygającego zwycięstwa w hipotetycznej wojnie konwencjonalnej z Chinami. Natomiast no, czas gra tutaj na niekorzyść, bo to Chińczycy wodują więcej okrętów, Chińczycy dokonują ogromnych postępów, Chińczycy dysponują wreszcie z głębią strategiczną i bliskością geograficzną w ewentualnym teatrze działań, co ułatwia sprawę, skraca koszty i tak dalej. Trzecia sprawa to współzależności gospodarcze. No, one dowodzono w przeszłości, że one nie powstrzymują wojny i przed pierwszą wojną światową pojawiały się takie argumenty, że współzależności zatrzymają. Jak wiemy, niczego nie zatrzymały. Mieliśmy do czynienia z największą na tamte czasy, najbardziej krwawą wojną w historii ludzkości. Niemniej jednak no jest to też pewien demotywator, prawda? Jest to coś, co jest uwzględniane w rachunku strategicznym przez elity każdego państwa, każdego mocarstwa, tym bardziej każdego supermocarstwa. No i na przykład Rand Corporation, szacując parę lat temu koszty hipotetycznej wojny konwencjonalnej amerykańsko-chińskiej, szacował, że rok, jeden tylko rok długiej i intensywnej wojny amerykańsko-chińskiej to byłby koszt jakieś dwadzieścia do trzydziestu pięciu procent P K B po stronie Chin i pięć do dziesięciu po stronie U S A. Ogromne koszty, a mogą być przecież niedoszacowane i mogą być tylko częścią obrazu, więc to wydaje się bardzo ważnym czynnikiem demotywującym do podejmowania takich groźnych akcji. Czwarta sprawa powiązana to nastawienie zarówno amerykańskiego, jak i międzynarodowego biznesu. On nie chce tego typu wojny, on robi święte, świetne interesy w Chinach i nawet te dosyć delikatne restrykcje, z którymi dotąd mieliśmy do czynienia, no można dyskutować, na ile one były delikatne, na ile nie. Zdaję sobie sprawę, że to jest teza dyskusyjna, mówię delikatne w stosunku do e, hipotetycznego, krwawego scenariusza jakiegoś brutalnego tutaj rozwoju wypadków, prawda? W tym sensie są one bardzo nawet delikatne. Więc nawet te restrykcje technologiczne, handlowe wzbudzały bardzo daleko idące protesty amerykańskiego biznesu i nieskrywany opór przeciw nim. Cóż dopiero jakaś, prawda, wielka wojna, która miałaby załamać kompletnie współzależności, porwać łańcuchy dostaw i spowodować gigantyczne straty i bez wątpienia wielki kryzys światowy. To co do tego chyba nie ma żadnych wątpliwości. Mówimy wszak o krajach, które razem wzięte wytwarzają około czterdzieści procent światowego P K B. Nie może być mowy o wojnie amerykańsko-chińskiej bez wielkiego kryzysu światowego. Nikt tego nie chce, prawda? Albo prawie nikt tego nie chce. Piąta sprawa to są interesy polityczne, to znaczy Przede wszystkim Chiny nie mają żadnego interesu, jak się wydaje, w tego typu rozwiązaniu, w tego typu frontalnej konfrontacji. Chiny są w sytuacji dosyć wygodnej, ostatnio może mniej ze względu na różne problemy, które mają, ale generalnie rzecz biorąc cały czas są w trajektorii takiej oto, że czas gra na ich korzyść, prawda? Czas gra na ich korzyść, one szybciej nadrabiają dystans, one szybciej powiększają dystans tam, gdzie mają przewagę, więc po co wywracać stolik i po co ryzykować raz, że ogromne straty, dwa, że porażkę, trzy, że jakiś zupełnie nowy świat, którego nie znamy, prawda? Gdy czas gra na naszą korzyść i można spokojnie czekać i zgodnie zresztą z zaleceniami Sun Tzu czy innych chińskich strategów grać na zwycięstwo bez walki albo zwycięstwo po prostu bez większych kosztów czy ze znacznie niższymi. Ale również dla Stanów Zjednoczonych jest to perspektywa bardzo problematyczna, no bo bez jasnego, nie ma tu jasnego scenariusza zwycięstwa, prawda? Powiedzmy, że Amerykanie są w stanie w ewentualnej wojnie powietrzno-morskiej mimo wszystko pokonać Chińczyków. No ale co dalej? Czy są w stanie narzucić im takie reguły trwale, które będą przestrzegane, na przykład blokadę morską? Blokady morskie historycznie były, były bardzo nieskuteczne. Czy są w stanie je wykluczyć z globalizacji? Czy są w stanie zatrzymać ich penetrację gigantycznych obszarów Eurazji, która z pewnością, w, w kierunku której z pewnością by się Chiny w takim scenariuszu zwróciły? No jako żywo mamy tu chyba do czynienia z czymś takim, czym był Rzym wobec Kartaginy, prawda? Który mógł stracić trochę żołnierzy, stracić ileś tam strat gospodarczych, ale odradzał się bardzo szybko. Nie chcę wchodzić tutaj w tę analogię, rozwijałem ją przy innej okazji. Więc interesy polityczne wydają się nie prowadzić w żaden sposób do konkluzji o, o tym, że wojna gorąca amerykańsko-chińska jest specjalnie prawdopodobna. No i wreszcie kolejna rzecz to jest, to są interesy całej reszty świata, prawda? Kraje Azji Południowo-Wschodniej, tutaj bardzo ważne, i wschodniej, sprawiają raczej wrażenie przerażonych perspektywą opowiadania się w ogóle w tym sporze, a co dopiero jakiejś wojny. Ani Europa, ani Ameryka Łacińska, nikt po prostu, nikt istotny nie wydaje się mieć interesów w dążeniu do takiego starcia supermocarstw. No i wreszcie siódma sprawa to jest geografia samego potencjalnego konfliktu, prawda? Troszkę już o tym mówiliśmy, ale spójrzmy na mapę. To jest gigantyczna przeszkoda wodna, jaką jest Pacyfik, prawda? Weźmy sobie kanał La Manche europejski, prawda? I pod uwagę weźmy, jak Zupełnie inną rolę w Europie pełniła Wielka Brytania ze względu na ten, tę drobniutką, niewielką przeszkodę wodną, podobną trochę do cieśniny tajwańskiej, jaką, jaka dzieli Wielką Brytanię od, kontyn- od kontynentu. Jak trudno było czy Napoleonowi, czy nazistowskim Niemcom ją pokonać, prawda? Więc tutaj mamy gigantyczną absolutnie przeszkodę wodną, jaką jest Pacyfik. Mamy teatr wojenny porany, prawda, wyspami, ale też w Azji Południowo-Wschodniej górami, rzekami, nierówny, zupełnie inny niż i tak dosyć taka nierówna, zróżnicowana powierzchnia Europy w dobie zimnej wojny, no ale przy Azji Południowo-Wschodniej i Wschodniej to Europa doby zimnej wojny była, prawda, prosta i równa jak placek, prawda? Tutaj mamy zupełnie inną sytuację, a więc bardzo trudny teatr wojenny, w którym Chińczycy dysponują wieloma korzyściami wynikającymi z tego, że mają dobry system antydostępowy, systemy antydostępowe, mają głębię strategiczną, mają daleko idące zdolności niszczenia amerykańskich lotniskowców, prawdopodobnie najlepsze na świecie przeciwokrętowe pociski manewrujące i tak dalej, i tak dalej. Więc geografia nie sprzyja absolutnie frontalnej konfrontacji. Geografia, jeżeli w ogóle, to sprzyja ograniczonej wojnie, prawda? Niewielkiemu konfliktowi o bardzo ograniczonym charakterze. Ale też geografia powoduje, że Stany Zjednoczone mają mniejszą motywację. Dlatego, że Stany mogą pozostać wielkim mocarstwem nawet po hipotetycznej porażce w rywalizacji z Chinami. Pacyfik jako ogromna przeszkoda wodna działa w dwie strony, sprawiając, że Chiny nie mogą wojskowo dosięgnąć Stanów Zjednoczonych. A to zasadniczo obniża determinację do tego, żeby ryzykować jakąś frontalną konfrontację i setki tysięcy, miliony być może ofiar, jakieś nieprzebrane straty gospodarcze, prawda? Więc siedem bardzo potężnych moim zdaniem powodów przeciwko tezie, że już nie mówiąc, że jesteśmy w jakiejś trzeciej wojnie światowej, ale że dojdzie do trzeciej wojny światowej, no która nawiasem mówiąc jeszcze musiałaby być jakimiś tutaj blokami i wieloma innymi aktorami czynnymi, żeby była rzeczywiście światowa, a nie jakimś niewielkim lokalnym czy regionalnym konfliktem, tylko po prostu między największymi graczami. Natomiast nieco a contrario tego wszystkiego, co powiedziałem, No oczywiście pewnej niekontrolowanej możliwości wyeskalowania tego sporu, który moim zdaniem jest zimną wojną, jest niewątpliwie narastającą rywalizacją, w jakąś formę zderzenia zbrojnego całkowicie wykluczyć nie można. Jest to scenariusz mniejszościowy, ale nie całkowicie wykluczony. I tutaj chciałem nawiązać do bardzo ciekawej pracy, bardzo dobrej pracy profesora Oysteina Tuncio z Norwegii, znakomity specjalista od spraw międzynarodowych, nieprzetłumaczonej niestety jeszcze na polski. The Return of Bipolarity in World Politics, Oystein Tuncio. Nawiązywałem do niego, zresztą będziemy go gościć na Krynica Forum w październiku. Zapraszam Państwa przy okazji serdecznie. Tenże profesor, świetny specjalista, na około dwustu stronach tutaj drobiazgowo analizuje charakterystykę tego konfliktu amerykańsko-chińskiego i podkreśla wielokrotnie, także nie sposób po lekturze tej książki tego nie zapamiętać, ale też w National Interest kiedyś o tym pisał w takim bardziej zwięzłym tekście, który może robić trochę za taki executive brief tej, tej pracy, że ryzyko gorącego starcia amerykańsko-chińskiego jest wyższe niż ryzyko gorącego starcia amerykańsko-sowieckiego. No i trudno odmówić mu racji w tej argumentacji, nie wchodząc w nią teraz głęboko, ale przedstawiam Państwu pewne podsumowanie. Rzeczywiście to ryzyko jest wyższe, tylko to jest wciąż pytanie, jak ono jest wysokie. Więc jeżeli mówiliśmy o powiedzmy jednoprocentowym ryzyku, no to to wyższe to może oznaczać dwa procent albo trzy procent, prawda? Tuncio nie wchodzi oczywiście w takie procentowe wyliczenia, ale poprzestaje na ogólnym stwierdzeniu, że jest wyższe. Zgoda, że jest wyższe, ale wciąż jest w mojej opinii bardzo, bardzo niskie. Niemniej jednak, no i to Tuncio też argumentuje, jeżeli w ogóle, to nie frontalne starcie, wielka wojna światowa, krwawa wojna z uruchomieniem pełni zasobów, wojna nuklearna, tylko raczej jakiś niewielki właśnie konflikt. Konflikt, który może być o Tajwan, może być o coś innego w regionie, ale który nie uruchomi pełnej spirali eskalacyjnej, który raczej będzie trzymany w ryzach. No i tutaj wypada się o tyle zgodzić, że coś takiego, o czymś takim, jeżeli w ogóle, to możemy rozważać. Ale jakże to inne jest, prawda? Jakże to inne jest ten tutaj czarny scenariusz od jakichś perspektyw totalnej katastrofy i zupełnie krwawego zderzenia tytanów. Więc wydaje mi się, że warto to mieć na uwadze w dobie, w której Relacje amerykańsko-chińskie z jednej strony eskalują, ale też tak ostatnio co chwila, prawda? Raz są ostrzejsze, raz znowu chłodniejsze, łagodniejsze. Naprzemiennie to się tak układa. Teraz chwilowo są chyba łagodniejsze, ale właśnie to, co obserwujemy, to nie prężenie muskułów militarnych w ostatnich dniach, tylko obrady w Los Angeles, które mają być odpowiedzią na R C E P, prawda? Czyli największą strefę wolnego handlu na świecie i w historii świata jednocześnie zaaranżowaną przez Chiny bez udziału Stanów Zjednoczonych czas jakiś temu. Teraz konferencja w Los Angeles ma służyć temu, żeby zbudować amerykańską odpowiedź po upadku koncepcji i projektu Partnerstwa Transpacyficznego za Trumpa. Odrzucił ówczesny amerykański prezydent tę koncepcję, ten projekt, na którym były bardzo zaawansowane prace, jak pamiętamy. Więc to raczej w tego typu wydarzeniach, to raczej w rywalizacji technologicznej, handlowej, gospodarczej, o półprzewodniki, o robotykę, o sztuczną inteligencję będzie tkwić w moim przekonaniu przyszłość relacji amerykańsko-chińskiej i przyszłość ich rywalizacji, niż we frontalnych starciach armii. Niemniej jednak no to oczywiście nie jest bagatelizacja. Ten wymiar militarny i geostrategiczny absolutnie wciąż trzeba analizować. On jest też ważny, jest obiektem nieustannej sygnalizacji strategicznej, rywalizacji, prawda? Obie strony ścigają się na to, kto ma więcej okrętów, kto ma większą projekcję siły i tak dalej. Jest to standardowa rywalizacja między mocarstwami, ale mocarstwami jednak pod wieloma względami przypominającymi supermocarstwa doby tej zimnej wojny klasycznej, prawda, amerykańsko-chińskiej, gdzie były tak potężne i zdolne do zadania sobie tak wielkich strat nawzajem, że paraliżowały się nawzajem w swoistym bezruchu, prawda, powodując swoisty bezruch i gwarantując długi pokój. Jak przekonuje profesor Tuncio, ale też ja do niego tutaj w tym sensie dołączam, długi pokój jest mniej prawdopodobny między supermocarstwami, ale wciąż jest jednak moim zdaniem, i tu się różnimy, bardzo, bardzo prawdopodobny. Zapraszam do dyskusji, zapraszam do komentarzy. Wiem, że niepopularny przekaz znowu dałem, bo przekaz o tym, że zaraz będzie krwawo, będzie wielkie boom, jest bardziej atrakcyjny medialnie, ale nie dla atrakcyjności medialnej się w Nowej Konfederacji spotykamy. Dziękuję za uwagę dzisiaj i zapraszam na kolejne wideo komentarze, jak również do tekstów, które również wciąż w Nowej Konfederacji przecież pisujemy i będziemy pisywać. Dziękuję.